Bo gdy cierpisz, możesz się poddać lub iść naprzód.
You either go under or you go over. But if you go over, you get to know God in a way that you could not possibly have known him without that pain in your life.
A jeśli pójdziesz naprzód, poznasz Boga tak bardzo, jakbyś Go nigdy nie poznał, gdybyś nie cierpiał. Wróćmy na kilka minut do rozmowy o wszystkim, co wychodzi nam na dobre.
Back for a few minutes to this thing about all things working out for good. I mean, of course, I can, you know, I can tell you my story and just quickly say that, you know, how could anybody in their right mind stand and say, I'm not even really sorry that what happened to me happened now?
Mogłabym opowiedzieć ci moją historię, ale powiem krótko. Czy ktoś zdrowy na umyśle może mówić, nie żałuję tego wszystkiego, co mnie spotkało?
I can't explain it, but I know that some way, somehow, my life is better because of it.
Nie umiem tego wytłumaczyć, ale w jakiś sposób wiem, że moje życie dzięki temu jest lepsze.
I know that.
Wiem to.
I know that.
Wiem to.
I don't think if I would have had this great beginning in life and just been treated like Pollyanna, I don't think my life would be as good now as it is.
Nie sądzę, że gdybym miała wspaniałe dzieciństwo i była traktowana jak księżniczka, to moje życie byłoby teraz dobre. A takie jest.
I don't think I would know God as well.
Nie sądzę, że poznałabym Boga.
I don't think I would have as, the depth of relationship that I have with him.
Nie sądzę, żeby moja relacja z Nim była tak głęboka jak teraz.
I don't know that I'd be helping as many people.
Nie wiem, czy pomagałabym tak wielu ludziom.
Let me tell you something. You can turn your pain into somebody else's gain.
Coś ci powiem. Swoje cierpienie możesz przemienić w czyjąś nadzieję.
Your mess can become your message.
Zamęt możesz przemienić w dobre przesłanie.
I'm on a mission to, to find
Ja postanowiłam szukać naprawdę wyjątkowych i kreatywnych rzeczy w swoim życiu, za które będę okazywać wdzięczność.
really unique and creative things to be thankful for in my life. I mean, I like all the regular stuff. Thank you for salvation.
Dziękuję Bogu za zbawienie, za jedzenie, za dom, rodzinę i Jezusa.
Thank you for food and home and family and Jesus. I mean, I, I love all that, and that's all important to do that.
Uwielbiam to wszystko i to jest ważne, ale myślę, że pewnych rzeczy nie dostrzegamy, naprawdę.
But I just think there's things that we miss. I really do. Now, I thank God a lot for clean water.
Często dziękuję Bogu za czystą wodę. To niezwykłe, że idziemy do kranu, odkręcamy go i mamy gorącą lub zimną wodę.
It's amazing to go to the sink and just turn a button and get it hot or cold as much as you want.
Ile tylko chcemy.
I've even got an automatic hot water dispenser that puts out boiling water, and I can heat my coffee cup with that water.
Mam nawet czajnik elektryczny, który gotuje wodę i mogę zalać kawę tą wodą.
Actually, I had a funny thing happen. I, I really wish I had it up on the screen, but I can't get it up there now.
Zdarzyło mi się coś zabawnego. Szkoda, że nie mogę wam tego pokazać na ekranie.
I, I have to do it maybe later.
Może będę mogła to zrobić potem.
Somebody sent me some beautiful tulips, and
Ktoś mi przysłał piękne tulipany.
they were lovely.
Były śliczne.
So I didn't have them kind of arranged right, and my son came over, and he said, those don't look too good.
Więc ich nie układałam specjalnie. Przyszedł mój syn i powiedział, nie wyglądają za dobrze, ułóżmy je.
Let's fix them. So he helps me get them all pretty.
Pomógł mi je ułożyć i
They're looking pretty. He says, now you put water in them. So I watered them, and I came back by about thirty minutes later, and they were all just completely,
wyglądały cudownie. Powiedział, teraz włóżmy je do wody, więc to zrobiłam. Gdy wróciłam po trzydziestu minutach, wszystkie były kompletnie, zupełnie zwiędnięte.
I mean, just like totally flopped over. So I sent him a picture, and I said, what happened to these?
Więc wysłałam to zdjęcie i spytałam, co mogło się stać.
And he's like, what did you do?
A on na to, co zrobiłaś?
Did you water them?
Wlałaś do nich wodę?
And I said, yes.
Tak. Nie przycięłaś ich za bardzo od dołu?
Did you trim too much off the bottom?
Nie.
No. And so all of a sudden it was like God gave me a word of knowledge.
I nagle poczułam, jakby Pan dał mi słowo wiedzy.
I saw that I used the hot boiling water dispenser.
Zobaczyłam, że podlałam je wrzątkiem z czajnika.
So there are things to use it for and things not to use it for, and I don't recommend using it on your flowers.
Więc wrzątku używa się do pewnych rzeczy, a do innych nie. I nie polecam podlewania nim kwiatów.
That didn't work very good.
To się nie uda.
That was one of my absent-minded moments
Była to jedna z tych chwil, gdy bujałam w obłokach.
where my mind took a little vacation.
Mój umysł wybrał się na wakacje.
Does your mind ever take a little vacation and go somewhere else?
Czy twój umysł wybrał się kiedyś na wakacje? Powędrował sobie gdzieś?
I've written a new book on the mind that's coming out this fall called The Mind Connection.
Napisałam nową książkę o umyśle, która została wydana tej jesieni i nazwałam ją Więzy umysłu.
And one of the chapters is, how can I get my mind back when I feel like I've lost it?
A jeden z rozdziałów to Jak odzyskać rozum, gdy czuję, że go zgubiłam.
Anyway, one of the things that the Israelites that I was told, I read this, that the Israelites gave thanks for.
Dowiedziałam się, że była to jedna z tych rzeczy, za które dziękowali Izraelici. Jestem pewna, że nigdy o tym nie myślałeś.
You never thought of this one.
Gdy szli do łazienki, dziękowali Bogu za to, że mogą pozbyć się produktów przemiany materii.
When they went to the bathroom, they thanked God that they had openings in their body to let out their waste. I mean, now, that's creative gratitude,
To dopiero kreatywne okazywanie wdzięczności.
right?
Prawda?
So I'm on this mission to be creative
Więc postanowiłam, że będę kreatywna w dziękczynieniu.
about giving thanks. When I get up in the morning, I usually thank God that I can walk, talk, see, and hear.
Gdy wstaję rano, zwykle dziękuję Bogu, że mogę chodzić, mówić, widzieć i słyszeć. A teraz, szczerze, dziękuję Bogu, że moje biodro jest zdrowe, bo w poniedziałek minęły trzy miesiące od czasu, gdy leżałam na sali operacyjnej, gdzie wymieniono mi biodro.
And right now, I'm really thanking God that my hip is healed so well, because you don't know it, but three months ago this past Monday, I was in the operating room having my hip replaced. Totally replaced.
Całkowicie mi je wymieniono.
And the doctor said, if you saw what we did to you, you would think we were barbarians.
Lekarz powiedział, gdybyś wiedziała, co robiliśmy, uznałabyś nas za barbarzyńców.
And he told me how they do it.
Opowiedział mi, jak to zrobili.
How they open you up, it's like a five-inch thing, and they have, they separate your muscles and stuff and break the bone and saw it in half and put a new part in there.
Jak mnie otwierali, wzięli się za tę piętnastocentymetrową kość, oddzielili od niej mięśnie i całą resztę, złamali kość, odcięli połowę i umieścili tam całkowicie nową część.
And I'm like, and here I am.
I jestem tu.
Three months, twelve weeks,
Trzy miesiące, dwanaście tygodni. I nikt nic by nie zauważył.
and nobody would ever even know.
Bóg jest niesamowity.
God is amazing. He is amazing.
Jest niesamowity.
And see, I see a real miracle in God's providential planning and all that, because I did my last conference at Joel's Church in Houston on a weekend in November.
Widzę niezwykły cud w Bożym planie, dlatego że ostatnio prowadziłam konferencję w kościele Joela w Houston w weekend w listopadzie i w poniedziałek po zakończeniu konferencji najlepszy lekarz w mieście zgodził się wcisnąć mnie w swój grafik.
The Monday after that conference was over, the best doctor in the city had agreed to work me into his schedule. I got in.
Udało się i od czasu tamtej konferencji aż do tej miałam wolne.
I had from then until this conference off. And so during that time, I went from the little walker stage.
Przez ten czas musiałam chodzić o kulach. Powinieneś mnie zobaczyć.
Oh, you should have seen me. It was like,
Byłam jak...
oh, we had, I mean, we had some fun.
Śmialiśmy się z Dave'em.
I mean, Dave had to put my socks on me for like four weeks and other things we won't talk about.
Musiał zakładać mi skarpetki. Przez cztery miesiące i robić inne rzeczy, o których nie będziemy mówić.
Poczułam wielką ulgę, gdy już nie musiał zakładać mi skarpet, bo robił to tak wolno.
And I was so glad when he didn't have to put my socks on me anymore, because he is so slow at it. But he's not here.
Nie ma go tu.
He wants to get every seam straight 'cause Dave's this detailed person.
Chcę, żeby wszystko było jak należy. Jest tak dokładny.
I'm like, will you just put the sock on? So, you know, there's so much to be thankful for.
Mówię, możesz po prostu założyć mi tę skarpetę? Widzisz? Jest tak wiele powodów do wdzięczności, tyle powodów do wdzięczności.
So much to be thankful for. Let's get creative in gratitude.
Bądźmy kreatywni, wyrażając wdzięczność.
Does that sound fun? I mean, let's just get really creative in our gratitude.
Czy to nie brzmi fajnie? Bądźmy kreatywni.
So we've started this whole campaign.
Więc zaczęliśmy tę całą kampanię. W biurze mamy dużą księgarnię, wszędzie są szklane okna, więc powiedziałam, że chcę je zasłonić małymi karteczkami przylepnymi z wypisanymi różnymi rzeczami, za które jesteśmy wdzięczni.
We've got a big bookstore at the office. It's got all glass windows. And I said, I want all those windows covered up with little sticky notes of different things that you're thankful for.
Nie bądźmy jak trędowaci.
Let's don't be like the lepers.
Dziesięciu z nich zostało uzdrowionych, ale tylko jeden zawrócił.
Ten were healed and only one, only one came back. If we're gonna take that percentage, that means only ten percent of people are grateful and ninety percent are murmuring and grumbling no matter what they do for you.
To oznacza, że tylko dziesięć procent ludzi okazuje wdzięczność, a dziewięćdziesiąt procent szemrze i narzeka, niezależnie od tego, co ktoś dla nich robi.
The Bible says, be anxious for nothing, but in all things, through prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
W Biblii czytamy, o nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Dlaczego Bóg miałby mi coś dać, jeśli tylko narzekam?
Why should God give me, if I'm a complainer, why should God answer my prayer and just give me more to complain about?
Dlaczego miałby odpowiedzieć na moją modlitwę i dać mi więcej powodów do narzekania?
The heart has to change. Do all things without grumbling and fault-finding and complaining against God.
Serce musi się zmienić. Czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań przeciwko Bogu.
I'm back to Philippians two, fourteen and fifteen.
To list do Filipian dwa, czternaście, piętnaście.
Do all things without grumbling and fault-finding and complaining.
Czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań. Takie zachowanie jest przeciwko Bogu.
This says against God. It's like, well, God, I'm not complaining against you.
Mówisz, Boże, ale ja na ciebie nie narzekam.
But he says we are.
Lecz On mówi, że narzekasz. Abyście się stali bez zarzutu i bez winy, jako nienaganne dzieci Boże pośród narodu zepsutego i przewrotnego.
That you may show yourselves to be blameless, guileless, innocent, uncontaminated, children out in the world in the midst of a wicked generation among whom you are seen as bright lights and shining stars.
Bóg mówi, jesteście moimi ludźmi.
God's saying, you're my people. Get out there and give some flavor to a dull, tasteless world.
Wyjdźcie stąd i nadajcie trochę smaku temu nijakiemu, pozbawionemu smaku światu.
How about going to your place of work and giving some flavor there?
Co powiesz na to, żeby nadać smak w twoim miejscu pracy?
Don't just sit and complain about your workplace like everybody else at lunch.
Nie narzekaj na pracę, jak wszyscy w przerwie obiadowej. Miej postawę, tak, trzeba tu zmienić parę rzeczy, ale jestem wdzięczny, że mam pracę.
Be a person who's, well, you know, yeah, well, you know, there's some things that need to change here, but I, I'm thankful to have a job.
Bo wiesz co? Jeśli ty jej nie chcesz, to ktoś inny ją weźmie.
'Cause you know what? If you don't want yours, somebody will take it.
A jeśli nie chcesz swego męża, jakaś samotna kobieta chętnie go przygarnie.
And if you don't want your husband, some lonely woman would probably love to have him. She'd probably take him stinky feet and all just to have somebody to,
Weźmie go z jego śmierdzącymi stopami i całą resztą, tylko po to, żeby mieć kogoś, żeby mieć z kim jeść posiłki.
I mean, just to have somebody to eat with. Do you know how many lonely people there are in the world?
Wiesz, ilu samotnych ludzi jest na świecie? A my bierzemy ślub i trzy dni później próbujemy zmieniać męża.
And we get married, and day three, we start trying to rework 'em and change 'em. It's not gonna work.
To nie zadziała.
Give it up.
Odpuść sobie.
Come on, we're having fun.
Tylko sobie żartujemy.
Dobrze, chcę się z tobą podzielić trzema wersetami.
Okay, I have three scriptures that I want to share with you that
I mam nadzieję i modlę się, żeby rozbudziły w tobie trochę lęku przed narzekaniem.
I hope and pray puts a little bit of fear in you about complaining. <laughs> I think we need to be afraid to complain.
Mnie jeszcze całkiem nie wystraszyły.
I mean, it obviously hasn't totally stopped me yet, but, you know, maybe tonight will help me.
Na pewno mnie nie powstrzymały, ale może dziś pomogą.
I am really a grateful and thankful person, but I find myself, you know,
Jestem naprawdę wdzięczną osobą, ale przyłapuję się na tym.
First Corinthians ten, nine through eleven.
Pierwszy list do Koryntian dziesięć, dziewięć, dziesięć. Nie powinniśmy kusić Pana, testować Jego cierpliwości, wystawiać Go na próbę, oceniać Go krytycznie i wykorzystywać Jego dobroci.
We should not tempt the Lord, try his patience and become a trial to him, critically appraising him and exploiting his goodness. See, God is basically saying, I am so good to you, so when you complain, you're exploiting my goodness.
Bóg mówi, jestem dla ciebie taki dobry, więc kiedy narzekasz, wykorzystujesz moją dobroć.
As some of them did and were killed by poisonous serpents.
Jak niektórzy z nich kusili i zostali zabici przez jadowite węże.
He's talking about the Israelites when they were going through the desert.
Mowa o Izraelitach na pustyni.
Nor should you discontentedly complain as some of them did, and they were put entirely out of way by the destroyer, which is death.
Ani nie szemrajcie, jak robili niektórzy z nich i całkowicie zginęli z ręki niszczyciela, śmierci. W ciągu jednego dnia zginęły dwadzieścia trzy tysiące ludzi.
twenty-three thousand of them fell dead in one day.
Węże dostały się do obozu, bo szemrali i narzekali.
Serpents got into the camp through murmuring, grumbling, and complaining. Now, thank God we live in the dispensation of grace, but I don't think we're gonna drop dead if we complain, but I do think that we block our blessings, at least to some degree.
Dzięki Bogu żyjemy pod łaską, więc nie sądzę, żebyśmy padali martwi na skutek narzekania, ale blokujemy błogosławieństwa, przynajmniej do pewnego stopnia.
Thank God for his mercy, and there, you know, his goodness is not based on my ability to never complain, but I think it's a principle that if we don't learn to live with a grateful heart, and especially being grateful when things are not going our way, and to give thanks, not only to God, but to people.
Dziękujemy Bogu za Jego miłosierdzie. Jego dobroć nie wynika z tego, że nigdy nie narzekam. Ale myślę, że zasada jest taka, że jeśli nauczysz się żyć z wdzięcznym sercem, zwłaszcza wtedy, gdy sprawy nie układają się po twojej myśli, jeśli nauczysz się dziękować nie tylko Bogu, ale też ludziom, to mówię ci, możesz zmienić atmosferę w pracy, możesz zmienić atmosferę w domu, atmosferę w kościele, może nawet w mieście, a nawet kraju.
I'm telling you, I think you can change the atmosphere where you work. You can change the atmosphere in your home. You can change the atmosphere in a church, perhaps in a city, perhaps even in a nation. What would happen if just the Christians got thankful?
Co by się stało, gdyby chrześcijanie byli wdzięczni?
We should be the happiest people on the face of the earth because we're not going to hell.
Powinniśmy być najszczęśliwsi na świecie, bo nie idziemy do piekła.
I mean, that's something to be thankful for.
To wielki powód do wdzięczności.
We're gonna miss the whole brimstone and fire thing.
Ominie nas cała ta siarka i ogień.
Yeah, thank you.
Tak, dziękuję.
Amen.
Amen. Jeśli nie jesteś szczęśliwy, to teraz będziesz.
If you're not happy now, you'll get happy.
Więc dwadzieścia trzy tysiące ludzi zmarło i wtedy Izraelitów olśniło.
So twenty-three thousand of them died, and then they got a revelation. Moses, pray for us, for we have sinned.
Mojżeszu, pomódl się o nas, bo zgrzeszyliśmy.
Really?
Naprawdę?
I wonder what gave you that clue.
Zastanawiam się, jak na to wpadliście.
I think if nothing else, we can at least go to bed at night and ask God to forgive us for any time we complained and murmured during the day.
Powinieneś, idąc spać, prosić Boga, żeby ci wybaczył za każdym razem, gdy narzekałeś i szemrałeś w ciągu dnia.
Amen?
Amen.
Now,
Teraz Księga Liczb, rozdział czternasty, wersety od pierwszego do szóstego.
Numbers chapter fourteen, verses one through six. And all the congregation cried out with a loud voice, and they wept all night.
Wtedy całe zgromadzenie zaczęło wołać, podnosząc głos. I płakał lud owej nocy.
And all the Israelites grumbled, and they hated their situation.
Izraelici szemrali przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi.
And they accused Moses and Aaron, to whom the whole congregation said, we just wish we would have died in Egypt,
Całe zgromadzenie mówiło do nich, obyśmy byli pomarli w Egipcie albo tu, na pustyni.
or that we would have died in the wilderness. See, these are the people that were begging God to get them out of bondage in Egypt.
Zwróć uwagę, że to ci sami ludzie, którzy błagali Boga, żeby wyrwał ich z niewoli w Egipcie. A ile razy ty błagasz Boga, żeby zmienił twoją sytuację?
Wonder how many times we beg God to change our situation,
A On nie prowadzi cię drogą, którą sam zaplanowałeś?
and he doesn't take us the route that we planned.
Halo?
Hello? You know, we really don't want to be transformed.
Tak naprawdę nie chcesz się zmienić, chcesz być przeniesiony.
We want to be translated.
Chyba nie odróżniasz znaczenia tych słów, dobrze.
Some of you don't know the meaning of those two words. Okay.
Przeniesienie oznacza, że jestem tu i nagle jestem tam.
To get translated means I'm here and then all of a sudden I'm there. I get to skip all the going through part.
Cała droga do przemiany jest pominięta.
But when you're transformed, God arranges circumstances that force you to trust him
Ale gdy się zmieniasz, Bóg aranżuje okoliczności, które skłaniają cię do zaufania Mu
and to stop being independent and stubborn and bullheaded.
i odrzucenia niezależności, uporu i zawziętości.
And there's a brokenness that has to, has to take place in our life.
Pewne sfery twojego życia muszą zostać złamane.
And only God knows how to break us in the right places where we're not destroyed.
A tylko Bóg wie, jak cię złamać w obszarach, które tego wymagają.
He breaks our pride.
On łamie twoją dumę, łamie twój upór.
He breaks our stubbornness. Come on.
Rozumiesz?
The Bible says that there was a shorter route that God could have taken them to the promised land, but he took them the long, hard way on purpose because they were not ready for war.
Zgodnie z Biblią Bóg mógł poprowadzić Izraelitów krótszą drogą do ziemi obiecanej, ale celowo wybrał długą, trudną drogę, bo nie byli gotowi na wojnę.
See, you think when you get into the promised land, when you're getting everything you want, there's gonna be no more trouble from the devil?
Myślisz, że gdy dostaniesz się do ziemi obiecanej, otrzymasz wszystko, czego chcesz, a diabeł już nigdy nie ześle ci problemów?
Oh, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Hardy, hardy, ha, ha.
To nie tak.
No, every new level is a new devil.
Nie, każdy nowy poziom to nowy demon.
So we have to learn how to do war and how to face our enemies while we're still in the wilderness, because every level of new responsibility means you're gonna have new things coming against you.
Więc powinieneś nauczyć się toczyć bój, mierzyć się z wrogami, gdy wciąż jesteś na pustyni, bo każdy poziom nowej odpowiedzialności oznacza stawianie czoła nowym problemom.
Now, I can tell you, most of it just don't even bother me anymore.
Ja już nie przejmuję się większością z nich.
It's just like, been there, done that, know where this is headed.
Już to przerabiałam, więc o co w tym chodzi?
Amen? I mean, we laughed tonight.
Pośmialiśmy się dziś.
Matter of fact, I told my assistant, I said, okay, I want you all year, this year, this conference tour year, I want you to keep a note of every goofy, stupid thing that happens to us when we are out in conferences.
Prawdę mówiąc, powiedziałam swojemu asystentowi, chcę, żebyś przez cały rok, przez ten roczny cykl konferencji notował każdą głupią rzecz, która nam się przydarzyła. A pod koniec roku będziemy zaśmiewać się do łez.
And at the end of the year, we are gonna sit and laugh our heads off
Będziemy przypominać sobie, jak robiliśmy to, co Bóg nam kazał
and watch how many times we did what God sent us to do and defeated the devil.
i jak pokonywaliśmy diabła.
Amen?
So first conference of the year coming right out of the gate.
Więc zbliżała się pierwsza konferencja i Dave nie mógł przyjść, bo bolała go głowa.
Dave can't come because he's got this head thing. He feels really bad.
Naprawdę źle się czuł.
I started getting dressed tonight, and I'm careful about my clothes that I bring.
Dziś zaczęłam się ubierać, a starannie dobieram ubrania.
And I, I have so many pairs of black pants that it is just really probably disgusting.
Mam tak dużo czarnych spodni, które są okropne.
But I just got a lot of black pants.
Ale noszę czarne spodnie.
And out of all the black pants that I have, I brought a pair of black pants that where I buy my clothes, they had failed to hem them.
I z tych wszystkich spodni, które mam, zabrałam akurat te, które trzeba było skrócić po zakupie,
So they were too long, and I couldn't wear them.
bo były za długie i nie mogłam ich nosić, więc je zdjęłam i założyłam kolejną parę.
So I took them off, and then I put on another pair of pants, this one, in fact, that are tight, 'cause that's what they're supposed to be.
Te, które mam na sobie, są ciasne, bo takie podobno mają być.
And I put on another top, and it was great on one side, but then I looked at the other side, and it was short, so that kind of,
Założyłam koszulkę, z jednej strony leżała świetnie, ale z drugiej była za krótka, więc moje biodra... I pomyślałam, nie, to nie pasuje.
I said, well, that's not gonna work. So now we're into the third outfit, and the lovely jewelry that I had set aside to go with it got left at home.
Więc teraz jestem w moim trzecim stroju, a śliczna biżuteria, którą miałam założyć, została w domu.
Look at all my troubles. It's terrible.
Zapomniałam jej. Zobacz, jakie mam problemy.
But here's the thing that's frustrating to me about it.
To straszne. Chodzi o to, że się denerwuję.
I know what time I'm gonna leave, and I start getting dressed fifteen minutes ahead of time.
Wiem, o której muszę wyjść z hotelu. Zaczynam się ubierać piętnaście minut wcześniej, więc gdy coś jest nie tak, zaczynam się stresować.
So then when I have to do that, it gets me in this. And what the devil's trying to do is get me here with no peace,
Diabeł chce pozbawić mnie pokoju. Żebym wychodząc tu mówiła, chwała Panu, dziękuję Ci Jezu, czyż dziś nie jest piękny dzień, a w środku cała się gotuje.
so I can stand up here and say, praise the Lord, thank you, Jesus. Isn't everything wonderful tonight? And inside I'm going, so in the midst of all that, I have to stay calm, stay calm, stay calm.
Więc muszę we wszystkim zachować spokój. Zachowaj spokój, zachować spokój.
Thank you, Lord, that I do have clothes here, that I can go to the meeting in.
Dziękuję Ci, Panie, że mam ubrania, w których mogę pójść na spotkanie.
I just have to find them.
Muszę je tylko znaleźć.
<laughs> Okay, now watch this, 'cause this is just really good.
Dobrze, teraz się skup, bo to naprawdę ważne.
So, verse three, Numbers fourteen, verse three.
Księga Liczb czternaście, werset trzeci.
Why does the Lord bring us to this land to fall by the sword?
Czemu nas Pan przywiódł do tego kraju, jeśli paść mamy od miecza, a nasze żony i dzieci mają stać się łupem nieprzyjaciół?
Our wives and our little ones <laughs> are gonna be a prey. It'd just be better for us to return to Egypt.
Czyż nie lepiej nam będzie wrócić do Egiptu?
Then they said to one another, let us choose a captain and return to Egypt.
Mówili więc jeden do drugiego, wybierzmy sobie wodza i wracajmy z powrotem do Egiptu.
And there's thousands of these people.
Są tysiące takich ludzi.
And watch this.
Posłuchaj tego.
The response of the men who became the leaders.
To odpowiedź ludzi, którzy byli ich przywódcami.
Now, come on, there's a message here.
To ważne przesłanie.
Then Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the Israelites.
Mojżesz i Aaron padli przed całym zgromadzeniem społeczności Izraelitów twarzą na ziemię.
When they heard the complaining, it grieved them so much because they understood the danger of what they were doing that they just fell down flat on their faces before God, and I'm sure started praying for God to forgive them.
Gdy usłyszeli, jak ludzie narzekają, bardzo się zasmucili, bo zrozumieli niebezpieczeństwo tego, co robili. Dlatego padli na twarz przed Bogiem i jestem pewna, że zaczęli się modlić, żeby Bóg im wybaczył.
And Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among the scouts who had searched out the land, they rent their clothes.
Jozue, syn Nuna, i Kaleb, syn Jefunego, którzy należeli do badających kraj, rozdarli szaty. Byli tak zasmuceni, że rozdarli szaty.
They were so grieved that they tore their clothes. Back then, that was a sign of great grief.
Wtedy rozdarcie szat było znakiem żałoby po czyjejś śmierci.
When somebody would die, they would rip their clothes. And so these are four men that get talked about in the Bible as being heroes.
Ci czterej mężczyźni są według Biblii bohaterami, ale o reszcie Biblia już nie wspomina.
The rest of them you never hear anything about again.
Chcę cię zapytać, czy chcesz, żeby ludzie mówili o tobie jako o Bożym bohaterze?
I want to ask you, do you want to be talked about as a hero for God, or do you want to just get lost somewhere out in the wilderness and maybe, yes, end up in heaven, but never really do anything here that's gonna count for anything?
Czy chcesz zgubić się gdzieś na pustyni i nawet jeśli ostatecznie będziesz w niebie, nigdy nie zasłyniesz z niczego, co ma jakieś znaczenie?
See, I know a lot of times we think we're looking for some deep, complicated answer to our intense, complicated burdens.
Wiem, że często szukamy głębokich, skomplikowanych odpowiedzi na nasze dotkliwe, skomplikowane brzemiona.
God, what is wrong?
Boże, co jest nie tak?
If you'll just show me what kind of hierarchy demon this is.
Gdybyś mi tylko pokazał, jakiego rodzaju demon za tym stoi.
And God's just trying to say tonight, will you just stop complaining and be thankful?
A Bóg próbuje ci powiedzieć, czy przestaniesz narzekać i zaczniesz być wdzięczny?
Come on.
Rozumiesz?
This is something I can do.
Właśnie to możesz robić.
Amen? Oh, God, what's wrong with my life?
O Boże, co jest nie tak z moim życiem?
I don't understand what's wrong with my life.
Nie rozumiem, co jest nie tak.
God, what's wrong with my life?
Co robię źle w tym nędznym, okropnym, wstrętnym życiu, którego nienawidzę.
My lousy, stinking, terrible, miserable life that I hate.
Chciałbym żyć tak, jak ktoś inny, Boże.
I wish I had somebody else's life, God.
Nie, dziękuję Ci za to życie, Panie.
No, thank you for my life, Lord.
Dziękuję za wszystko, co mnie spotkało w życiu, bo wierzę, że to zło obrócisz w dobro.
Thank you for everything that's even happened to me in my life, because I trust you to work it out for good. You know what?
Wiesz co?
If you're bold enough, you can even thank God for the pain that you're going through right now.
Jeśli jesteś dość odważny, możesz dziękować Bogu za cierpienie, które przeżywasz.
You know why?
Wiesz dlaczego?
Because when you're hurting, you either go under or you go over.
Bo gdy cierpisz, możesz się poddać lub iść naprzód.
But if you go over, you get to know God in a way that you could not possibly have known him without that pain in your life.
A jeśli pójdziesz naprzód, poznasz Boga tak bardzo, jakbyś Go nigdy nie poznał, gdybyś nie cierpiał.
You can have something in God that nobody can take away
W Bogu możesz mieć coś, czego nikt ci nie odbierze.
from you.
Dobrze, zakończmy na tym, to jest świetne.
All right, we're gonna stop with this one. This is good. Numbers fourteen, twenty-seven,
Księga Liczb czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
and twenty-eight.
Kocham cię, Joyce.
Thank you.
Dziękuję.
Well, I sure love getting to teach you the word.
Cóż, ja uwielbiam uczyć cię słowa.
Now, okay, this is the icing on the cake right here.
Dobrze, teraz wisienka na torcie. Jak długo mam znosić to przewrotne zgromadzenie szemrzące przeciw mnie?
How long will this evil congregation murmur against me, the Lord said. I have heard the complaints the Israelites murmur against me.
Słyszałem szemranie Izraelitów przeciw mnie. Powiedz im, na moje życie wyrocznia Pana.
Tell them, as I live, says the Lord, what you have said in my hearing, I will do to you.
Postąpię z wami według słów, któreście wypowiedzieli przede mną.
Do we need to chat about that for a few minutes?
Możemy o tym przez chwilę porozmawiać?
The power of words.
Potęga słów.
Like I said, thank God we live in the dispensation of grace, but you know, grace doesn't mean that we can just act like idiots and get by with it.
Jak wspomniałam, dzięki Bogu żyjemy pod łaską, ale to nie znaczy, że możemy zachowywać się jak idioci i wykorzystywać łaskę. Nie o to w tym chodzi.
That's not what it means.
Łaska to nie moc grzeszenia, które uchodzi nam na sucho.
Grace is not the power to sin and get by with it. Grace is the power not to have to sin.
Łaska to moc do życia bez grzechu.
It's the power of the Holy Spirit in our lives to enable us to do the hard thing.
To moc Ducha Świętego w naszym życiu, która umożliwia robienie tego, co trudne. To niezasłużona Boża przychylność.
Yes, it's God's undeserved favor, and I'm grateful that even though I probably complain in some way every day, that God still blesses me because at least I'm not doing it on purpose.
Dlatego jestem wdzięczna, że nawet jeśli w jakiś sposób narzekałam każdego dnia, Bóg wciąż mnie błogosławi, bo już świadomie tego nie robię.
When he convicts me, I'm, I'm now at that point where I'm like, oh, <laughs> God, forgive me, God, forgive me.
Jestem na tym etapie, że gdy przekonuje mnie o grzechu, mówię, o Boże, tak mi przykro, wybacz mi Boże.
And just forgive me, God, for all the complaints that I don't even remember complaining.
Wybacz mi, Boże, te wszystkie skargi, których nawet dokładnie nie pamiętam.
Just, are you seeing that this is not just a little message on being thankful?
Rozumiesz już, że to nie jest tylko mało ważne przesłanie o wdzięczności. Czy widzisz różnicę?
Is anybody seeing the difference?
Ta postawa może zmienić twoje życie i dać ci moc, której w inny sposób nie mógłbyś zdobyć.
I'm saying this can change your life and add power to you that you might not ever have otherwise. Come on, give God praise.
Dalej, oddajmy Bogu chwałę.